Siemanko, dzisiaj Wam przedstawię, jak uruchomić Google Chrome w Windows 8 w stylu takim Modern UI. Potrzebna będzie do tego przeglądarka Google Chrome w wersji co najmniej 26, jak się nie mylę. Możemy ją pobrać ze strony google.com/intl/pl/chrome/browser. Oczywiście podam to w opisie. Albo gdzieś tutaj się wyświetli w adnotacji. Strona tutaj mam już do przykładu pokazana. To jest wersja pulpitowa. Żeby przełączyć się w wersję dla Windows 8, wystarczy wybrać tutaj te okienko ustawienia i uruchom Chrome ponownie w trybie dla Windows 8. Naciskamy. Jakiś błąd origina. I uruchomiło nam się w trybie dla Windows 8. Stwierdzam, gdy testowałem Mozilla Firefox, ona była troszkę mniej taka wielofunkcyjna w trybie tym Windows 8, a to wygląda za to, jakbyśmy normalnie uruchomili na pełnym ekranie. A więc trudno mi stwierdzić, które jest lepsze. W każdym bądź razie to wy będziecie oceniać, ja wam tylko pokazuję, jak to zainstalować i jak to włączyć. To chyba myślę, że będzie na tyle i cześć!